Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Czemu narcyz chce cię zastraszyć? Narcyz chce mieć nad tobą kontrolę, władzę i kontrolę. To jego główne potrzeby. Stanowisz dla niego konkurencję. Związek, relacja przypomina rywalizację, w której narcyz chce wygrać, chce osiągać większe sukcesy, chce zarabiać więcej pieniędzy, chce zbierać więcej uwagi, więcej komplementów. Narcyz chce być najlepszy w każdym aspekcie, w każdej dziedzinie. Chce się wyróżniać, być najbardziej inteligentny, mądry, najważniejszy. Chce być osobą wyróżniającą się wśród innych. Chce być kimś, kogo nie da się pominąć, nie zauważyć. Narcyz się wywyższa, uważa, że jest znakomity, a od ciebie oczekuje, że będziesz gorszy. Chce, żebyś był gorszy. Działa w tym kierunku. Obniża twoje poczucie wartości. Obniża twoją wartość. Dewaluuje cię. Narcyz musi być od ciebie lepszy. Może się to znacznie różnić od tego, co myślisz, co uważasz. Może nie chcesz z nim wcale rywalizować. Może nie chcesz z nim wcale konkurować. Po prostu masz własne pomysły, masz własne preferencje. Z kolei narcyz postrzega je jako zagrożenie. Zagrożenie dla jego świata, dla jego rzeczywistości. Możesz się starać z nim współpracować, możesz próbować z nim współpracować, lecz narcyz jest do tego niezdolny. Jest niezdolny do współpracy. Nie może tego zrobić. Narcyz wchodzi w relacje, w związki z innymi potrzebami, innymi celami, innymi intencjami niż ty. Narcyz postrzega związek, a nawet życie jako grę.
Czy dla ciebie życie to gra? Zastanawiając się, możesz dojść po części do takiego wniosku, lecz nie robisz w każdej chwili wszystkiego, by wygrać, a narcyz tak właśnie postępuje. W relacji z narcyzem jedna strona przegrywa, a narcyz zawsze musi wygrać. Zawsze będzie do tego dążyć, by wygrać. Chce wygrać twoim kosztem, a to oznacza, że ty musisz przegrać, żeby on mógł wygrać. Z narcyzem nie jest możliwe granie do tej samej bramki. Nie jest możliwa wspólna wygrana. Z narcyzem nie istnieje win-win, by mieć nad tobą kontrolę, by ją przejąć. Narcyz będzie usiłował cię zastraszyć. Będzie chciał wyzwolić w tobie poczucie strachu, zagrożenia, niepewności. Będzie kierował różne groźby. Może grozić, że cię zdradzi, że znajdzie kogoś innego, że odejdzie, albo że coś sobie zrobi. Narcyz będzie ci groził, ponieważ dzięki temu może utrzymać władzę i kontrolę. Wtedy może poczuć, że ma nad tobą kontrolę. Właśnie dlatego narcyz będzie często na ciebie krzyczeć lub będzie sprowadzać cię na dno. Dlatego też narcyz rozpocznie przeciwko tobie kampanię oszczerstw, kampanię oczerniania. Narcyz musi być niezależny i samowystarczalny w pewnym zakresie, podczas gdy jest bardzo krytyczny co do twoich pomysłów, co do tego, co myślisz. Będzie traktować cię z pogardą. Narcyz będzie zadawać ci podchwytliwe pytania. Będzie tak postępować tylko po to, byś był zdezorientowany, po to, by wywołać zamieszanie, chaos. Narcyz będzie odmawiać ci czułości, bliskości, miłości. Pozbawi cię tego, oddali się, zatrzyma pieniądze dla siebie, nie będzie współpracować, nie będzie ci pomagać w tym, na czym ci zależy.
Narcyz będzie rozpowszechniać o tobie plotki, nieprawdziwe informacje. Stanie się sabotażystą. Chce zniszczyć twój sukces. Chce zniszczyć twoją karierę, pracę, firmę, kontakty. Narcyz będzie karać cię ciszą, milczeniem. Może to nie mieć wiele sensu dla ciebie, ale dla narcyza jest to bardzo sensowne. Dzieje się tak, ponieważ narcyz postrzega to jako wygraną, postrzega to jako wygrywanie. Postrzega to jako ukończenie dzieła, osiągnięcie czegoś, co jest dla niego korzystne, jest na jego korzyść. Dlatego zwykle narcyz poszukuje zastraszania. Chce ranić ludzi. Skupia się wyłącznie na sobie. Jest pozbawiony empatii. Narcyz jest niezdolny do uczuć wyższych. Nie posiada sumienia. Nie odczuwa żalu. Nie jest w stanie wytworzyć więzi z drugim człowiekiem. Nie ma współczucia. Jest niezdolny do miłości. Narcyz jest przepełniony gniewem i nienawiścią. Nienawiścią do samego siebie, jak i do świata, do ludzi. Narcyz nie wie, jak regulować własne emocje. Jest tak, ponieważ narcyz jest bardzo niepewny. Tylko udaje kogoś, kim nie jest. Udaje tylko kogoś pewnego siebie. Jeśli zwrócisz narcyzowi uwagę co do jego zachowania, jeśli powiesz mu, że coś robi źle, to zawsze znajdzie sposób, by to usprawiedliwić. Zawsze będzie racjonalizować. Narcyz zawsze znajdzie sposób, by przerzucić winę na ciebie. Przy narcyzie zawsze będziesz czuł się, jakbyś to ty stanowił problem. Narcyza nie obchodzi to, jak się czujesz. Nie obchodzi go to, jak przez niego się czujesz, przez to, co robi. Nie interesują go twoje uczucia, twój ból. Kiedy narcyz cię zastrasza, to daje mu to siłę.
Daje mu to energię. To sprawia, że narcyz czuje, że żyje. Postrzega cię jako przedmiot, jako obiekt. Związek z nim jest transakcją, wymianą handlową i to nieuczciwą. Oparta jest na nierównej wymianie. Narcyz więcej bierze niż daje, a czasem tylko bierze. Tak długo, jak trwa związek, relacja z narcyzem, nie obchodzi go to, jak to na ciebie wpływa, co ci to robi, jak ci to szkodzi. Kiedy narcyz stara się ciebie zastraszać, to musisz go zatrzymać. Musisz go powstrzymać. Weź pod uwagę, że narcyz nie wie, kiedy przestać. Nie wie, jak przestać. Narcyz przekroczy wszelkie limity, granice tego, co rozsądne, tego, co można zaakceptować. Będzie przekraczać granice, aż poczujesz, że jesteś mniej wartościowy niż inni. Będzie przekraczać granice, aż poczujesz, że twoje zdanie się nie liczy, że nie ma żadnego znaczenia, a nawet zaczniesz twierdzić, że się mylisz. Jeśli pozwolisz narcyzowi się zastraszać przez dłuższy okres czasu, to staniesz się cieniem samego siebie, staniesz się wrakiem człowieka. W otoczeniu narcyza nie możesz być tym, kim jesteś. Nie możesz być sobą. Przez to zatracasz własną tożsamość. Nie możesz być otwarty, szczery. Nie możesz mieć zaufania. Nie możesz być autentyczny w takim związku. Zapobiegasz własnemu rozwojowi. Zatrzymujesz własne uczucia, własną ekspresję, a nawet pomysły czy odruchy. W związku z narcyzem musisz zatrzymać, zamrozić wszystko to, do czego zmierzasz, to, kim chcesz się stać. Dzieje się tak, ponieważ w ten sposób skonstruowane jest zastraszanie narcyza. To ma na celu. Staniesz się bardzo niespokojny, bardzo ostrożny, uważny.
Zauważysz, że jesteś przejęty, zmartwiony, smutny, nerwowy. Będzie to dotyczyło wszystkiego, co może mieć niepewny skutek, niepewny rezultat. Będziesz miał wielką ochotę, zainteresowanie, by coś zrobić, by coś się zdarzyło, lecz trudniej będzie z realizacją. Staniesz się bardzo ostrożny. Będziesz chciał uniknąć potencjalnego ryzyka czy zagrożenia. Dzieje się tak, ponieważ jeśli jesteś w otoczeniu narcyza, to nigdy nie wiesz, co wydarzy się za 5 minut. Siedzisz jak na szpilkach, starasz się go nie zdenerwować. Starasz się nie wyprowadzić narcyza z równowagi. Może go dosłownie zdenerwować wszystko, byle co, najmniejsza bzdura. Pozostaje ci założenie, że to narcyz ma władzę, siłę, moc i kontrolę. Czujesz się tak, jakbyś ty jej nie miał. Dlatego też poszukujesz akceptacji u narcyza. Czujesz się tak, jakbyś zawsze potrzebował jego zgody, zanim coś zrobisz. Jest to coś, czego narcyz nigdy ci nie da. Narcyz nigdy nie pozwoli, byś poczuł się wystarczająco dobry, byś poczuł, że jesteś akceptowany. Zamiast tego narcyz będzie utrzymywał w tobie stan niepokoju, stan niepewności, stan strachu. Często starasz się uniknąć kłótni, krytyki, ponieważ czujesz, że nie masz innych możliwości. Czujesz, że nie ma innego rozwiązania. Ilekroć starasz się odejść od narcyza, od tego zastraszania, to wszystko to, co lubisz, co proponujesz, będzie użyte przeciwko tobie. Dlatego musisz postawić wszystko na jedną kartę. Jeśli chcesz zostawić narcyza, to wszystko musisz postawić na swoją kartę. Jeśli zdecydujesz się pozostać w otoczeniu narcyza, to i tak musisz się zdystansować. Musisz się zdystansować od narcyza do pewnego stopnia. Musisz zarządzać swoimi oczekiwaniami.
Potrzebujesz stworzyć własną, fałszywą tożsamość, by móc mieć z nim do czynienia. Musisz być sobą gdzieś indziej. To jedyny sposób, byś mógł odzyskać kontrolę, byś mógł odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.